Witamy Państwa serdecznie. Znajdujemy się w stacji badawczo-doświadczalnej firmy Boryna. Jest z nami Iza Witczak. Cześć Iza.
Bardzo mi miło.
Przedstawicielka firmy. Projekt Berry Tech prowadzimy od dwóch lat i w tym projekcie staramy się jak najbardziej odzwierciedlić Państwa oczekiwania, jeżeli chodzi o rozwiązanie, rozwiązywanie problemów agrotechnicznych. Natomiast Iza jest takim łącznikiem między plantatorami a nami. Iza wsłuchuje się w głosy plantatorów, przekazuje nam później, na co najbardziej plantatorzy się skarżą, czego oczekują i my pod tym kątem prowadzimy doświadczenia. Iza, jakie były największe problemy w tym sezonie?
No siłą rzeczy, odbierając telefony od plantatorów, którym sprzedaję sadzonki, bo tym głównie w firmie Boryna się zajmuję, spotykam się też z wieloma pytaniami dotyczącymi tego, jak te plantacje prowadzić. Jest wielu plantatorów, którzy dopiero rozpoczynają swoją przygodę z uprawą truskawki, przebranżowują się z innych upraw, na przykład warzywniczych czy sadowniczych. I tak naprawdę dla tych plantatorów wszystkie wiadomości są na wagę złota, bo są po pierwsze nowe, to dla nich doświadczenia. Po drugie, jeżeli kto, dla, te rzeczy, które są oczywiste dla, dla plantatorów, którzy wiele lat już uprawiają truskawkę, nie zawsze są oczywiste dla osób, które tą przygodę zaczynają. Takich osób jest coraz więcej. Mamy telefony z całej Polski. Tak naprawdę te główne problemy to jest przede wszystkim, jakie odmiany dobrać do jakiej ziemi, bo to jest bardzo, bardzo istotne, jak tą ziemię przygotować dobrze pod uprawę, bo nie zawsze wszyscy wiedzą, że ziemia przygotowana właściwie to jest w ogóle podstawa całego sukcesu w uprawie truskawki.
Dokładnie.
Na pewno możemy powiedzieć, że w ogromnym problemem jest ochrona przed chorobami w dobie wycofywanych środków chemicznych i, i to są pytania, które padają w sumie każdego dnia, nie tylko do mnie, ale dla naszego, do naszego całego zespołu sprzedażowego, jak sobie z tymi chorobami radzić, czy przed przędziorkiem, czy przed chorobami grzybowymi. Na pewno problem, który jest nowy, a wiem, że w Berrytechu był bardzo mocno poruszany, to jest problem muszki plamoskrzydłej i to jest problem, który jest całkowicie dla nas nowy i z którym przychodzi się ludziom zmierzyć, a nie jest on łatwy. Na pewno możemy powiedzieć, że problemem są też uprawy nowoczesne, tak? Czyli to jest to, z czym nie mieliśmy w ogóle do czynienia, czyli właśnie uprawa tunelowa, czy uprawa w substratach, tak? I ci plantatorzy, którzy przechodzą na nowoczesne uprawy, tak naprawdę tej wiedzy oczekują i podążają za tymi trendami, o których się mówi, dlatego że nie mają wyjścia, tak? A, a tej wiedzy na ten temat jest naprawdę bardzo mało.
Szanowni Państwo, yy, W dniach trzydziestego pierwszego lipca, pierwszego sierpnia wraz z firmą Boryna i partnerem głównym firmą Sadkowski organizujemy tutaj dwudniowe warsztaty szkoleniowe i wszystkie te problemy, o których Iza tutaj powiedziała, będziemy omawiać, czy w formie wykładów, czy w formie warsztatowej, czy nawet w rozmowach kuluarowych, bo czasami okazuje się, że te rozmowy kuluarowe są znacznie cenniejsze od innej wiedzy, bo wtedy na ucho można pewne rozwiązania jeszcze podszepnąć. A zatem serdecznie zapraszam wszystkich trzydziestego pierwszego lipiec, pierwszego sierpnia tutaj w stacji badawczo-doświadczalnych firmy Boryna.
Ja w imieniu firmy Boryna również Państwa serdecznie zapraszam. Mogę powiedzieć, że mamy dla Państwa przygotowaną super niespodziankę, yy, która będzie dodatkowym atutem wzięcia udziału w tych warsztatach. Myślę, że jest to sympatyczna niespodzianka, ale o tym Państwo się przekonacie osobiście, jak przybędziecie na nasze spotkania.
To od...
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy w imieniu doradcy jagodowego, Boryny oraz partnera Osadkowski.
ja, ja dodam tylko, że nawet ja nie wiem o tej niespodziance, także ona będzie tym bardziej cenniejsza.
Tak, bo to jest całkowita niespodzianka, która została wymyślona wczoraj i to jest zupełnie coś nowego.
Dziękuję serdecznie, Iza.
Dziękuję, zapraszamy Państwa.
Czekam z Państwem na te niespodzianki. Jeszcze raz serdecznie zapraszamy.